Tutaj mamy Krossa Hexagona dwa zero, przerobionego głównie pod Ninę, ale wielkość jest taka, że bez większego bólu ja też mogę na nim jeździć. Tutaj mamy silnik przekładniowy bez czujników Halla. Tani, prosty sterownik z AliExpress. Jako ciekawostka jest czujnik pas zrobiony na Arduino. Także tutaj potencjometrem przy kierownicy nastawiamy wymaganą prędkość. Także na skrzyżowaniach możemy do zera zdejmować wspomaganie. Mocowanie baterii jest zrobione w postaci podkładki na śrubie od bidonu. Tak wygląda mocowanie baterii. Baterię wsuwamy tutaj na tą podkładkę i na dole zapiera się o ramę. Jak widać, trochę, trochę powoduje to obcieranie ramy. O, tutaj w ten sposób jest pas zainstalowany i można zarówno używać baterii Silverfish, jak i nowych drukowanych na drukarce trzy D. A, tutaj koło od Kellysa. Zresztą kierownica też, bo oryginalna kierownica była szersza i Nina narzekała na to. A ponieważ weszło koło od Kellysa, to też weszła kaseta siedmiorzędowa. Przerzutki oryginalne Altus. No i korbę zmieniłem. A, bo w tej, która tu była oryginalnie, jak widać rama S siedemnaście cali. Korba, która tu była oryginalnie, to na najmniejszej zębatce. Powyginały się zęby, także teraz działa pełen zakres przełożeń. Opony sliki, bo raczej nikt z tym, na tym w teren nie jeździ. No z tyłu semi-sliki, Kobra. Także całkiem sensowny rowerek.